Siema, dzisiaj pokażę Wam w odcinku mały test petard od Triplexa Sigma Bulldog. Duże petardy, no może mają już dziesięć centymetrów długości. W opakowaniu mamy dziesięć sztuk petard. jeden gram na sztukę przypada, no tak dokładnie to niecały jeden gram, bo mamy dziesięć sztuk, a tu na całe opakowanie jest dziewięć przecinek osiem grama. Opakowanie kosztuje w granicach trzydziestu do trzydziestu pięciu złotych. Produkcja albańska. Rok produkcji dwa tysiące dwudziesty piąty. Tu mamy ładną instrukcję w kilku językach. No dobra, to nie będę Wam przedłużał i zobaczymy, jak te petardki będą się sprawować. Petarda jest duża, ale w środku jest pusta, bo złapie ostrość. No łapie ostrość, ale nie może, nie może mi na, na kamerze złapać tej zatyczki. No dobra, to Wam pokażę. Komora z prochem jest w tym miejscu. Tu mamy jedną zatyczkę, komora z prochem i gdzieś tutaj w tym miejscu jest druga zatyczka. No czyli jeżeli jakbyśmy trzymali petardę w ten sposób, to nam rąk nie pourywa. No może to jest w sumie dlatego zrobione dla takich pijanych wujków, którzy w Sylwestra po pijaku odpalają petardy, żeby im paluchów nie pourywało. No dobra, petardka ma jeden gram, niecały. Pierwsza sztuka na luźno. Jak na jeden gram to całkiem przyzwoita. Z, od, z, z odległości dwóch, może dwóch i pół metra poczułem tą falę uderzeniową, więc nie, nie, nie jest źle. Jedną sztukę sobie wrzucimy w kopiec kreta, ale ten ląd bardzo dymi. O, trochę mnie obsypało piachem i ziemią. No, duża, gruba zatyczka. No ale całe kretowisko nam rozwaliło. Nie mogłem nigdzie znaleźć jakiegoś starego garnka, ale mam już wysłużoną blachę do pieczenia ciast, więc słaby zawodnik dla jednogramowej petardy. Zobaczymy, czy go w ogóle wysoko podbije. No za bardzo to wam nie, nie nagrałem, jak to leci, bo rozpięło nam tą blachę i ten dekielek leciał w moją stronę. No może jak na tą blachę to było, była za mocna petarda, bo już z tej blachy to nic nie będzie. Odpalimy sobie jeszcze jedną. Testu na wodzie nie będę robił, bo nie ma nigdzie żadnej większej kałuży.
Ładnie echo się niesie. Bo nie ma nigdzie większej kałuży, ja nie będę specjalnie do jakiejś metalowej wanny nalewał wody. Tylko po to, żeby sprawdzić, czy ona się będzie palić. Czy ona będzie wybuchać pod wodą, bo pod wodą nie będzie wybuchać, dlatego że jest duża, papierowa i lekka. Więc pod wodą nie będzie wybuchać. Ładny błysk i nawet z odległości czterech metrów czuć było tą lekką falę uderzeniową, więc petardki nie są złe. Tylko że jakby może były trochę tańsze, to no po tej mi trochę zapiszczało w uchu. No dobra, to od razu krótkie podsumowanie Wam zrobię. dziesięć sztuk, jednogramówek, no są duże, no bo są też napompowane, ale może dlatego też, że są tak napompowane, że komora z prochem jest tu, a dużo ludzi jak odpala petardy, to właśnie trzymają je w ręku. Więc jak wybuchnie, to krzywdy nie zrobi, paluchów nie porywa, tylko trochę może ogłuszyć na kilka minut, żeby, no może sprawić, że w uszach będzie przez kilka minut piszczało i nic więcej. Moja ocenka dla tych petard to jest takie siedem z plusem. No szału za tą cenę nie ma, bo kosztują w granicach trzydziestu do trzydziestu pięciu złotych. Ale jak, ale do, jak chcemy się czuć bezpiecznie rzucając z ręki, no to też nie są złe, bo mają ta, tak jakby o, rączkę do trzymania, do rzucania. Że można trzymać bezpiecznie i w paluchach nie wybuchnie. A jak Wam się podobały, to możecie wpisać komentarz, w komentarzu i do następnych odcinków. Na razie.